Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Maciej Bartkowiak, a tym odcinkiem zaczynamy serię filmów o produktach Haldorado i ByDome. Zapraszam. Myślę, że najlepiej zacząć nowością na naszym rynku, także kołowrotki Big River. Występują w dwóch wielkościach, sześć tysięcy, pięć i pół tysiąca. Czym się różnią? Otwieramy pudełeczka i zaraz zobaczycie. No dobra, mamy wyciągnięte kołowrotki. Może krótko o ich specyfikacji. Kołowrotek występuje w dwóch rozmiarach, pięć i pół tysiąca oraz sześć tysięcy. Jak widzicie, jest różnica w szpuli. Mam nadzieję, że to dobrze wygląda, a ta różnica to dwieście metrów. W tym wchodzi zero dwadzieścia pięć dwieście siedemdziesiąt metrów, to jest wersja pięć i pół tysiąca. Natomiast w wersji sześć tysięcy wchodzi aż czterysta pięćdziesiąt metrów, także naprawdę sporo żyłki. Także no myślę, że to będzie dedykowane po prostu dla osób, które chcą grubszej żyłki używać i taki kołowrotek będzie im odpowiadał. Słuchajcie, a może sobie odsunę, skupię się na jednym. Specyfikacja kołowrotka. Mamy tutaj osiem łożysk. Mamy przełożenie cztery sześć na jeden. Jest to naprawdę fajne przełożenie w kołowrotkach, które naprawdę muszą dużo pracować. Mamy łożysko w rolce. Mamy dwa amortyzowane klipy. Mamy tutaj taki ładny plasticzek, nie wiem czy to widać. Zróbmy tak, na pewno to widać. I ten plasticzek powoduje, że nam linka nie wejdzie pod szpulę. Także fajna ochrona. Jak już zauważyliście, jest to kołowrotek z wolnym biegiem. Perfekto. Wszystko pracuje idealnie. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? No w zasadzie ma jeszcze ileś tych systemów. Możecie o tym przeczytać na naszej stronie w specyfikacji modelu. Te filmy generalnie mają służyć temu, żeby Wam pokazać te kołowrotki. Także nie będę się aż tak skupiał na tej specyfikacji. Chciałbym Wam go po prostu pokazać wizualnie.
No i na tym się skupimy. Oczywiście nie chodzi w tym filmie o to, żeby stwierdzić, że ten kołowrotek jest ładny. Głównie chodzi o to, że jest to nowość na naszym rynku. Mało sklepów jeszcze taki towar posiada, także pytajcie o to w swoich sklepach, kierujcie ich, gdzie mogą się zaopatrzyć. Jesteśmy dystrybutorem na Polskę, także zapraszamy wszystkie sklepy do współpracy. No dobra, no to o tym wyglądzie. Jak widzicie, kolory srebrny, czarny, niebieski. <laughs> Jednemu się to spodoba, jednemu nie. Ogólnie oceniam ten kołowrotek, jeżeli chodzi o wygląd i wykończenie, na piątkę z plusem. Naprawdę jest tu mało niedociągnięć. Myślę, że to już bardziej naprawdę wprawione oko gdzieś wynajdzie jakiś, nie wiem, ryskę, <laughs> lekkie niespasowanie. Kołowrotek jest naprawdę dobrze wykonany. Kręci nim się świetnie. No wiadomo, jest to zasługa aż ośmiu łożysk. Przełożenie cztery sześć na jeden czyni go naprawdę mocnym kołowrotkiem i wytrzymałym. Co mogę więcej powiedzieć? No, kołowrotek jest niby dedykowany na rzekę, natomiast no, kto nam zabroni używać go gdziekolwiek indziej, także yy, myślę, że tym się nie sugerujmy tą nazwą. Aczkolwiek z drugiej strony myślę, że to jest taka podpowiedź dla nas, że kołowrotek będzie wytrzymały, będzie mocny i naprawdę wytrzyma dużo. Yy, Co mogę jeszcze powiedzieć? Myślę, że już za wiele się nie da o tym powiedzieć. Może jeszcze raz Wam pokażę go z bliska. Tak to wygląda. Zresztą będziecie widzieć przebitki na samym początku filmu. Możecie sobie zobaczyć generalnie lepiej. No dobra, nie zamulam, nie zawracam Wam gitary. Ile można mówić o kołowrotku? <laughs> Zresztą zobaczycie go, mam nadzieję, na Odrze, bo będę w tym roku na pewno męczył tą Odrę. I mam nadzieję, że ta woda troszeczkę opadnie i te amury będziemy mogli połowić, bo niestety przy takiej wodzie jest to praktycznie niemożliwe. Z drugiej strony, jak będzie taka woda, no to może brzan się nałowimy, bo naprawdę brały w tym roku. Szkoda, że nie jeździłem. Także tyle, no co. Big River, Haldorado, bardzo zacny kołowrotek. Polecam. Na razie.